Witam serdecznie widzów portalu sport.egit.pl. W momencie nagrywania tego komentarza Express jest godzina północ. Jesteśmy półtorej godziny po meczu pierwszej ligi, Nice pierwszej ligi. GKS Katowice 2-2 Stomil Olsztyn. Jest ze mną Krzysztof Betkier i na początku poproszę o ocenę tego spotkania.
Po pierwszej połowie ten remis brałbym w ciemno, ale już po drugiej połowie znowu, tak jak po meczu z Zagłębiem Sosnowiec, czuję niedosyt, bo Stomil nie dość, że wrócił do gry, dwukrotnie potrafił zremisować, dogonić przeciwnika, to jeszcze w końcówce miał dwie super sytuacje na to, by wynik tego spotkania był zgoła inny i żeby wywieźć stąd komplet punktów.
Na konferencji prasowej trener Adam Łopatko podkreślał, że właśnie po tych dobrych zmianach zespół w ogóle zagrał odmieniony i niewiele brakowało, żeby właśnie wygrać w tym spotkaniu. Posłuchajmy, co właśnie powiedział trener Adam Łopatko na konferencji.
No cóż, słabo w mecz weszliśmy, pierwsza połowa słaba w naszym wykonaniu. Wystraszyliśmy się chyba i tej atmosfery i przeciwnika, który był dobrze zorganizowany, który wiedzieliśmy też, że będzie grał pod stały fragment i to robił z premedytacją. No, stracona bramka. W przerwie myślę, że bardzo dobre zmiany, które tutaj pozwoliły nam zacząć grać w piłkę. Tej Niszy i Kuba Piotrowski naprawdę dali sporo, sporo jakości. Ta druga połowa wyglądała już zupełnie inaczej i naprawdę potrafiliśmy wymienić kilka podań, stworzyć kilka groźnych sytuacji i stąd też wynik 2-2. Ja mówię, z remisów się nie powinno cieszyć, bo mówię, to jest takie złudne, że dopisuje się jeden punkt, a radość taka, że się nie przegrała mecz. To nie jest do końca tak, bo tych remisów dużo mamy, a zwycięstw nie tyle, ile byśmy chcieli. Pracujemy dalej. Kolejny przeciwnik za tydzień. Czas na przemyślenia i przygotowania do kolejnego meczu. Dziękuję.
I znowu trener Adam Łopatko tak podkreślał, że te remisy tak naprawdę nic nie dają. I tu na samą myśl przychodzi takie gdybanie, tak? Czego oczywiście nikt nie lubi, tego gdybania, kalkulowania, ale a może trzeba było wygrać na Sosnowcu, a tutaj przegrać. Albo przegrać w Sosnowcu i tutaj wygrać i by były 3 punkty, a nie 2. Ale myślę, że nie można tak podchodzić do tych dwóch spotkań. Przynajmniej ja tak w mojej ocenie, no jest to w ogóle ta krytyka może, jaka która się pojawi, że kolejny raz bez zwycięstwa zespół. Nie można chyba tak tego podchodzić, bo jednak te 2 punkty zdobyte na bardzo ciężkich terenach i przynajmniej tu w Katowicach, tak? W pierwszej połowie zespół Stomilu nie istniał i tak naprawdę gdyby przegrywali 2-0, to nikt by nie miał, jakby nikogo by to nie zdziwiło, tak? Że
Nie dość, że nie istniał, to jeszcze tylko dwa razy wyszedł ze swojej połowy i tam chyba jeden strzał Kujawy z 30 czy 40 metrów na wiwat, tak? No, strzał rozpaczy.
jeżeli dalej ktoś się zastanawia, dlaczego numerem 1 jest bramkarz Piotr Skiba, no to dzisiaj miał odpowiedź, tak? Fenomenalna jego pierwsza połowa i tylko dzięki niemu Stomil przegrywał tylko 0-1. W drugiej połowie trener Adam Łopatko, dwie zmiany już w przerwie.
Świetne zmiany.
Jakub Piotrowski i Tsubasa Nishi zrobili tu i kawał dobrej roboty. No i na 1-1 Marcel Zieman bardzo chciał strzelić tą bramkę, bardzo. W ogóle to był jego pierwszy mecz transmitowany Przez telewizję, tak, jego rodzina w Berlinie, w Sopocie mogła ten mecz oglądać na żywo i on bardzo, bardzo chciał się w tym meczu pokazać. No i pokazał się, bo strzelił bramkę i pokazał, że ten zespół może walczyć, że najlepszą właśnie obroną jest atak, tak? Bo Stomil już za chwilę mógł, gdyby tam lepiej wyszli z tą kontrą, mogło być 2-1. I niestety straciliśmy tą bramkę, ale znowu zespół pokazał ten warmiński charakter, to z Grzegorzem Lechem właśnie o tym rozmawiałem, że ten zespół ma charakter, walczy do końca i jeden za drugiego by się pokroił. Tak jak po meczu z Sosnowcem, z tego co wiem, no to jakby no, były te pretensje do Rafała Kujawy, tak, ale nikt tam nie było tak, że ktoś nie wiem, pogniewał się na niego czy coś w tym stylu, że jakieś wielkie pretensje.
Ale tutaj wszyscy podkreślają, że wszyscy grają, wszyscy przegrywają, wszyscy wygrywają razem.
Tak, że oni tworzą jeden zespół, jeden monolit, tak, i że w takich sytuacjach się wspierają i tutaj też pokazali ten charakter i dążyli tak naprawdę do zwycięstwa, bo co Tsubasa Nishi, to każdy widział, kto oglądał ten mecz na żywo, no że tam powinna być bramka i powinniśmy wyjść na 3-2, no niestety tak się nie stało i wywozimy z Katowic, Stomil wywozi z Katowic jeden punkt, który mam nadzieję, że w perspektywie całego sezonu będzie tym jednym punktem, który pozwoli zespołowi utrzymać się w pierwszej lidze. Teraz przed zespołem jakby bardzo ważne spotkanie ze Zniczem Pruszków. No i tu koniecznie w sobotę w Olsztynie trzeba wygrać. Wtedy te dwa punkty zdobyte na wyjeździe będzie miały jeszcze większą wartość.
Biorąc pod uwagę właśnie te spotkanie z Zagłębiem Sosnowiec i z GKS-em Katowice, wydawałoby się, że Stomil powinien roznieść Znicz Pruszków. Ale to tak nie do końca będzie prawdopodobnie wyglądało, tym bardziej, że Znicz jest teraz jak gdyby w gazie. Więc znowu przed Stomilem bardzo ważne spotkanie i te 3 punkty trzeba zdobyć. Będzie pewnie trudno, ale trzeba.
Tu może być podobny mecz do takiego jak z MKS-em Kluczbork, gdzie też zespół walczący o utrzymanie przyjechał, bronił się i chciał wywieźć z Olsztyna korzystny wynik, a Stomil za wszelką cenę chciał wygrać i wygrał 1-0. I najważniejsze, że zdobył 3 punkty w tamtym meczu i podobnie będzie tak samo, może tu się tak skończyć 1-0, ale 3 punkty powinny i muszą zostać w Olsztynie, jeżeli nie chcemy do końca ligi tutaj się denerwować o utrzymanie olsztyńskiego zespołu. Trener Adam Łopatko ponownie będzie musiał dokonać zmian w składzie, bo za żółte kartki będzie pauzował Piotr Klepczarek, który dzisiaj zobaczył czerwoną, ale w konsekwencji drugiej żółtej, tak więc to już jakby piąta żółta kartka Piotrka Klepczarka w pierwszej lidze w tym sezonie i będzie musiał pauzować. No i tutaj na boisku pojawi się Arkadiusz Czarnecki, tu raczej trener Łopatko niczym nie zaskoczy. A mnie ciekawi jedno, czy do składu wróci Jarosław Ratajczak?
No właśnie, bo Dziemidowicz dzisiaj bardzo dobre spotkanie, szczególnie w drugiej połowie. Tak mi się wydaje.
W Sosnowcu też dobrze zagrał, więc no mógłby dostać szansę, ale myślę, że jeżeli będzie dostępny Ratajczak, który w poprzedniej rundzie rozegrał wszystkie mecze, no to trener Łopatko postawi na niego bez wahania.
Przekonamy się, tak, <laughs> za tydzień jak to będzie, ale możliwe, że tak będzie. No ale Marcel Zieman też zagrał dobre spotkanie, Wojtek Dziemidowicz, no i kogoś postawić na ławce tutaj na tym. Oj, będzie tutaj trener miał poważny problem, będzie musiał się długo nad tym zastanawiać, tym bardziej, że zawsze podkreślał, że Wojtek Dziemidowicz musi otrzymywać szansę gry, bo to jest chłopak stąd i pokonywał te szczeble ligi i z Mozołem i chce tutaj grać, nie chce kończyć nawet z futbolem, bo też nawet takie myśli się pojawiają tego zawodnika, no bo trzeba w końcu z czegoś życia w Stomilu, no nie zanosiło się na grę, ale ostatecznie gra, no i gra z powodzeniem i co mnie osobiście bardzo cieszy.
Jest coś na rzeczy, bo rozmawiałem z Marcelem Ziemanem, który tej pierwszej połowy tak do końca do udanych zaliczyć nie może. Tak? W kontekście całego spotkania rozegrał fajne spotkanie, natomiast ta pierwsza połowa była jednak słabsza i dostał bardzo mocną reprymendę, bardzo mocną. Tak jak z nim rozmawiałem, to wolałby takich reprymend nie dostawać, ale to jednak na niego podziałało i w tej drugiej połowie zagrał już o niebo lepiej, więc nie wiadomo, możliwe, że Adam Łopatko będzie podejmował tę decyzję dopiero przed samym meczem.
Dzisiaj jadąc tutaj do Katowic, przeglądając Twittera, zobaczyłem, że piłkarze Sokoła Ostróda trenują już na swoim głównym boisku, a Stomil chyba jako jedyna drużyna pierwszej ligi, ale w ogóle z szczebla centralnego nie trenowała jeszcze na swoim głównym obiekcie. I to...
Ale tu trener Adam Łopatko żartował, że może czymś zaskoczył, wyskoczył z kretowiska w Łukcie i może akurat się uda.
A może w ogóle mecz do Łukty przenieśmy najlepiej, nie? To już w ogóle zaskoczymy wszystkich. No nie, no śmiechem, żartem, no ale no niestety my będziemy wracać za każdym razem, tak? To w naszych wywiadach, rozmowach właśnie jak my zadajemy pytania piłkarzom, trenerom, to później wychodzi jakby to oni narzekali, a to my będziemy marudzić, narzekać, no bo dlaczego byśmy mieli tego nie robić?
Tym bardziej, że bardzo nam się nie podoba i ten stan infrastruktury w Olsztynie jest fatalny.
I ja będę podkreślał to, nie wiem, no co komentarz Express, aż może ktoś w końcu zrozumie, że w Olsztynie muszą powstać obiekty z prawdziwego zdarzenia, bo dzisiaj też była taka rozmowa, kolega na trybunie VIP rozmawiał z jednym tutaj z miejscowych i po prostu miejscowy kibic GKS-u nie chciał wierzyć w ogóle, że Olsztyn nie trenuje na jakichś własnych porządnych obiektach, że nie wiadomo gdzie 30 km jeździ trenować. Niektórzy po prostu w to nie wierzą, to co my <laughs> o czym tu mówimy, no ale takie są olsztyńskie realia. My już kończymy, bo długa podróż przed nami do Olsztyna. Tak więc usłyszymy się po meczu ze Zniczem Pruszków. Zapraszamy na portal sport.egit.pl. Tam oczywiście najciekawsze materiały o Stomilu oraz o pozostałych olsztyńskich drużynach i sportowcach. Dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Do usłyszenia i do zobaczenia.